Wszystko, co tam napiszesz, trafi i otwieram tą przestrzeń w tym momencie bezpośrednio do Twojej podświadomości, bezpośrednio do Twojego wewnętrznego dziecka i zmieni Twoją obfitość, zmieni Twoją rzeczywistość. Więc otwieramy to. Cześć, witam Cię na Polu Poznania. Ja nazywam się Weronika Liberska i dzisiaj chciałabym, jak zwykle, przeczytać dla Ciebie kroniki Akaszy. Zobaczymy sobie, co dzisiaj jest w polu, co do Ciebie mówi pole i co jest najważniejsze na ten czas. Także nie przedłużając, zaczynamy. Na początek, jak zwykle, zaproszę Cię do tego, żebyśmy wzięli i wzięły sobie wspólnie trzy głębokie wdechy i wydechy, żeby się uziemić, żeby być wspólnie tu i teraz i żebyś poczuł i poczuła, czy ten przekaz jest rzeczywiście dla Ciebie. Zamknij sobie oczy, nie przewijaj, <laughs> zostań ze mną. Wtedy kroniki Akaszy też inaczej działają. Wdech i spokojny, długi wydech za przeszłość, zostaw ją za sobą. Wdech. I spokojny, długi wydech za przyszłość, zostaw ją przed sobą. I wdech. I spokojny, długi wydech za teraźniejszość, za bycie tu i teraz. Możesz otworzyć oczy, poczuć swoje ciało i zaczynamy. Ja jak zwykle zaproszę Cię do subskrypcji, jeżeli lubisz tego typu treści, takie przekazy ze źródła, przekazy duchowe, ale również połączone z psychologią, bo tak jak podkreślam, jestem również psycholożką i trenerką umiejętności psychospołecznych, to zostaw od razu subskrypcję. A jeżeli chcesz się nauczyć i dowiedzieć więcej o kronikach Akaszy, chcesz, żebym ja dla Ciebie je przeczytała, bądź chcesz nauczyć się sam i sama je czytać, no to zapraszam Cię na polepoznania.pl. I teraz ja odmówię modlitwę dostępu do kronik i zobaczymy sobie, co w nich dla Ciebie na ten moment się znajduje. Kroniki Akaszy są teraz otwarte, kroniki Akaszy są teraz otwarte, kroniki Akaszy są teraz otwarte. Amen. Pokazuje mi się słowo dystans i pokazuje mi się taki przekaz, że nie wszystko, co Cię teraz dotyczy, nie wszystkie osoby, które spotykasz, tak naprawdę odzwierciedlają Ciebie. Czyli tak jakbyś wychodził i wychodziła z takiej iluzji lustra. Można to nazwać iluzją, można to nazwać jakimś takim schematem lustra, bo często widzimy w innych ludziach siebie, no nie? I bardzo często na pewnej, teraz się pokazuje, że wiesz, ja myślałam, że to jest zawsze, ale tu mi się pokazuje, że na pewnym etapie rozwoju rzeczywiście jest to lustro takie bardziej agresywne, bardziej widoczne. I dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi z lustrem, to chodzi o to, że wszystko na zewnątrz i wszystkie osoby na zewnątrz odzwierciedla nasz stan w środku. A tu mi się pokazuje, Że ponieważ zaczynasz łapać większy dystans, to możesz zacząć pomagać ludziom tak naprawdę. To znaczy, to nie to, że to jeżeli widziałeś i widziałaś lustro w innych, to jest nie naprawdę, ale chodzi o to, że już nie musisz się tak w 100% z kimś utożsamiać. I tutaj mi się pokazuje, że ten schemat, pomimo że na pewnym etapie w Twoim życiu był dobry, czyli że odnajdywałeś, odnajdywałaś się w każdym, kogo spotykasz, to na tym etapie już nie jest taki pomocny, ponieważ pokazuje mi się, że otaczasz się coraz większym gronem osób, Twoja energia też dociera do coraz większej liczby osób, ona jest taka uzdrawiająca i tutaj na różnych polach, no bo to jest takie czytanie ogólne, więc to są te osoby, z którymi to rezonuje, ale to nie chodzi tylko o jakąś duchowość na przykład, ale chodzi o uzdrowienia, o rozmowy z różnymi ludźmi w Twojej pracy, chodzi o Twoje projekty, chodzi o Twój dom, chodzi o Twoich znajomych. I teraz wchodzisz w taki etap, że już jesteś, wiesz, pokazuje mi się taki schemat piramidy. Im wyżej się wspinasz na piramidę, tym bardziej jesteś widoczny i widoczna dla ludzi, którzy stoją i Cię obserwują. Jeżeli jesteś na dole piramidy, czyli po prostu, ale tutaj nie chodzi też o hierarchię taką, że ktoś jest lepszy na górze, a gorszy na dole, tylko bardziej chodzi o widoczność, że zaczynasz stawać do swojej widoczności. Jak jesteś na dole piramidy i no to widzicie, nie wiem, twoja rodzina, tak? I te osoby mogą tobie dawać jakiś feedback, oceniać cię i tak dalej. Jesteś troszeczkę wyżej, widzicie twoja rodzina, czyli te osoby najbliższe i ktoś tam, przyjaciele, a jesteś na górze tej piramidy, na samym szczycie, widzicie cały świat. I pokazuje mi się, że wchodzisz do takiego momentu w swoim życiu, w którym właśnie warto się pokazywać, w którym będziesz coraz bardziej widoczny i widoczna. I to mówię, może być w biznesie, może być w jakichś społecznych aspektach. Dla każdego, że tak powiem, coś innego. Wybierz sobie, co z tobą akurat rezonuje, ale ta widoczność jest ważna i wychodzisz z tym swoim darem, wychodzisz z tą swoją energią. I tutaj jest ważne, żeby nabrać dystansu do tych ludzi, którzy będą do ciebie przychodzili. Że tutaj już nie jest ten etap, który nie był wcale zły, nie? Ten poprzedni, absolutnie. Ale to już nie jest ten etap, w którym masz się utożsamiać ze wszystkimi, których spotykasz, bo zawsze widzimy jakąś cząstkę siebie w innej osobie, więc to też nie chodzi o to, żeby w ogóle to skończyć, nie? Ten schemat i że tak powiem, nie być pokornym też w stosunku do tych osób, które będziesz spotykał, spotykała, bo to oczywiście zawsze pokazuje coś o tobie, ale już jest ten etap, że nabierasz większego dystansu, żeby też lepiej, żeby lepiej te osoby leczyć, żeby lepiej im pomagać. To jest tak jakby doktor jakiś, nie? Jakiś lekarz tak w 100% utożsamiał się z każdą chorobą, z którą przychodzi do niego jakaś osoba i nie miał tego dystansu, no to wtedy tworzą się patologie, wtedy tworzą się takie schematy, w których doktorowie, lekarze często nie znajdują dystansu i po prostu popadają albo w jakieś choroby psychiczne, albo w nałogi, nie umieją, wiesz, nie umieją tego oddzielić, co jest oczywiście dosyć trudne w takich tego typu przypadkach. No ale tutaj, żeby zachować swoje zdrowie psychiczne, swoją odrębność, pokazuje mi się, że tak jakby się wybudowałeś i wybudowałaś, oczywiście z tych skrawków rzeczywistości, które obserwujesz i z tych różnych ludzi, to oni cię zbudowali oczywiście, ale teraz tak jakbyś wracał i wracała do swojego jestestwa, do swojego trzonu, do tego, kim tak naprawdę jesteś i kim chcesz być przede wszystkim. Bo tutaj jest ten trzon, kim naprawdę jesteś. Pokazuje mi się druga warstwa, czyli ludzie, którzy cię zbudowali, czyli no oczywiście twoje geny, twoja rodzina i tak dalej. I trzecia warstwa pokazuje mi się taka właśnie taka twoja manifestacja, kim chcesz być. I to wszystko, co ci już nie służy, no to właśnie odpada w tym momencie. Ale też pamiętaj, że jeżeli wybierasz ścieżkę, no nie wybierasz ścieżki samotnika, wybierasz ścieżkę kontaktowania się z ludźmi, a widzę, że wiele osób, i też wiele osób, które do mnie trafiają na odczyty, wybierają ścieżkę też pomocy innym, uleczania innych, kontaktowania się z innymi ludźmi przez różne formy, przez sztukę, przez właśnie duchowość, przez swoje różne prace. Jeżeli wybierasz tę formę, to pamiętaj, że ty jako jednostka musisz być bardzo osadzony, osadzona, silny, silna i właśnie nie dawać się wyprowadzić z równowagi każdym problemem, z którym ktoś do ciebie przychodzi, bo no, będą ludzie do ciebie przychodzić z wyzwaniami, nie? I to jest ważne, żebyś o tym pamiętał i pamiętała, że to nie jest twoje, że już nie musisz we wszystkim się przeglądać. I coś mi się pokazuje, że to jest też taki schemat z dzieciństwa, który możesz mieć i który wpływa na to. I to teraz mówiłam o tej pozytywnej stronie, że to była taka droga, która ciebie wzmacniała, przeglądanie się w innych, a negatywna strona tego jest taka, że w dzieciństwie doświadczałeś wiele winy, wiele obwiniania. I twoi opiekunowie często bazowali na poczuciu właśnie winy. I to, że ty teraz tak mocno ten schemat lustra, że tak powiem, forsujesz u siebie w życiu, to już też może być na takich szczeblach negatywnych, że wszystko, co inny ktoś zrobi, wszystko, co ci się zdarzy, wszystko, co jest też negatywne i przekraczające twoje granice, to jest twoja karma, to jest twoje lustro i to ci coś o sobie pokazuje. I przypomina mi się, pokazuje mi się w kronikach taka jedna sytuacja, jak byłam na jakimś festiwalu świadomościowym, to właśnie taka jedna dziewczyna, nie, taki jeden chłopak oblał jakąś kobietę, tak chyba z węża, zimną wodą i ona po prostu nie chciała tego i powiedziała mu to. Nie pamiętam, w jaki sposób mu to nawet zakomunikowała, ale powiedziała, że co ty robisz, dlaczego ty to robisz, nie podoba mi się to. W skrócie, nie pamiętam dokładnie tej sytuacji, to było parę lat temu.
A on powiedział, jeżeli to cię striggerowało, to znaczy, że coś jest nie tak z tobą i że ja jestem tylko twoim lustrem. Wiesz, czyli to tak samo mogę sobie wyjść na ulicę, pobić kogoś i powiedzieć mu, jestem twoim lustrem, nie? Albo zrobić inne krzywdy ludziom, przekraczać ich granice i mówić, jeżeli to cię striggerowało, to jest coś nie tak z tobą. I tutaj jest bardzo ta wąska granica, którą ogólnie to jest taki mocny przykład, bo osoby, które są w duchowym rozwoju, nadużywają właśnie tego, wiesz, i przekraczają często, nie mówię, że wszyscy, ale wiele osób przekracza granice innych, jeżeli chodzi o ich intymność, jeżeli chodzi o ich taką wolną wolę, jeżeli chodzi właśnie o jakieś narzucanie swoich rzeczy komuś innemu. Więc warto mieć to na uwadze, warto, żebyś ty oczywiście był i była tego świadomy, bo to jest też nasze ego. My też możemy to robić często właśnie pomagając, uleczając innych i znaczy uleczając, wiesz, to też, właśnie to też jest takie słowo, bo tak naprawdę każdy sam się ulecza. My możemy jakoś swoimi technikami, swoją sztuką, swoją duchowością, swoją psychologią, swoimi różnymi innymi rzeczami pomagać tym ludziom jakby współistnieć na tym świecie, ale my nikogo nie uleczymy. My możemy im coś, znaczy ja tak uważam akurat <laughs> tutaj, że my możemy im coś pokazać, ale jeżeli bierzemy na siebie tę odpowiedzialność i tę chwałę za czyjeś uleczenie, za czyjeś, wiesz, postępy, to odbieramy tej osobie sprawczość. To się też często zdarza i też to warto mieć na uwadze. Ciekawe, że tak nam tutaj się rozwija ten temat w tym kierunku. Ale generalnie pamiętaj, że często to twoje takie zasłużyłam na to, o to jest tylko moje lustro, o to ja powinnam coś zrobić w tej relacji, ja muszę wziąć odpowiedzialność za to, co się teraz dzieje. Też mi się pokazują relacje partnerskie tutaj. To pamiętaj, że to może też często wynikać ze schematu po prostu obwiniania siebie, że ja byłam odpowiedzialna za mamusię, za tatusia, za brata, za siostrę. I za ich samopoczucie. I też byłam obwiniana o różne relacje i konflikty, które się dzieją. Nie? I potem no to już się zbiera, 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 zbiera. Więc tutaj dla Ciebie taki przekaz na ten moment, że właśnie zaczynasz łapać dystans, będziesz spotykać coraz więcej osób. Te osoby owszem będą miały jakieś problemy, jakieś rzeczy, z którymi do Ciebie przychodzą, ale już jesteś na tym etapie, gdzie możesz właśnie wyjść z tego i po prostu mocno czuć siebie, swoje jestestwo i to, kim naprawdę jesteś, i wtedy to Ciebie nie dotknie. Jeżeli czujesz, że ktoś albo Cię za mocno dotyka, w sensie takim energetycznym, albo świadomie przekracza Twoją granicę, to też zawsze ja moim klientom i klientkom, ale też sobie w modlitwie Kronik Akaszy, którą stosuję, zakładam takie ochronne światło, tak wizualizuję sobie takie ochronne światło, które mnie chroni, które przepuszcza tylko i wyłącznie akceptację, miłość, albo po prostu możesz sobie ochronne światło na siebie założyć. Też czasem pracuję z taką metaforą Archanioła Michała, który jest takim chroniącym aniołem. I generalnie Tobie też to polecam, jeżeli czujesz jakiś taki niepokój z czymś związany, bądź jakaś osoba, czujesz, że już coś jest nie tak, jakaś jest nierównowaga, to warto o tym pamiętać. I trzecia rzecz, która mi się pokazuje w kronikach Akaszy, teraz jak masz ten większy, że tak powiem, kontakt z innymi, mówię, to może być ktoś z rodziny, a to może być bardziej dotyczące biznesowo, ale generalnie jak masz kontakt z tymi ludźmi, którzy chcą, pragną od Ciebie tego uleczenia, musisz zachowywać też równowagę energetyczną, więc jeżeli to jest biznes, to powinieneś się odpowiednio wyceniać. Jeżeli masz z tym problem, albo jeżeli w ogóle chcesz popracować nad takimi biznesowymi rzeczami, to również Cię zapraszam do mnie na odczyt kronik Akaszy. Mogą to być na przykład biznesowe kroniki Akaszy, które też robię. Wtedy wchodzimy wspólnie w duszę, w trzon Twojego biznesu i sprawdzamy, co warto poprawić, co warto zrobić, więc to też są fajne rzeczy. Także jak najbardziej musisz tutaj dbać o równowagę energetyczną. Jeżeli to są relacje z innymi ludźmi, to również musisz monitorować to, ile dajesz i ile ktoś Tobie daje. Kiedyś miałam taką koleżankę, której, no tak powiedziałabym, wypomniałam, że uważam, że w naszej relacji jest nierównowaga, że ja jej daję tyle, zapraszam ją tutaj, dbam o to i o to i o to, a ona tego nie robi. I wiesz, i potem zaczęłyśmy w ogóle też jakoś tam działać wspólnie. I ja usłyszałam, że jeżeli dawałabym to z czystego serca, no to wtedy bym nie miała tych pretensji. I z jednej strony jest to prawda i ona miała rację, bo dawałam też od siebie za dużo i dawałam często takie nieproszone nawet, bo miałam taki, wiesz, syndrom właśnie tego zbawiciela, tak? Więc to też jest, odbieramy wtedy osobie sprawczość, jeżeli za bardzo chcemy jej pomóc i to pomóc w cudzysłowie, bo tak naprawdę jej nie pomagamy. No ale z drugiej strony, no to też nie było tam dalej żadnej, ja wiem, poprawy, refleksji i po prostu ta relacja się rozeszła, nie? Że tutaj no była ta nierównowaga rzeczywiście, ale ani z jej strony, ani z mojej po prostu nie wiedziałyśmy jak to, czy nie chciałyśmy po prostu tego rozwiązać. Więc to też jest ważne, żeby nie dawać się po pierwsze troszeczkę tak omamić i zrzucić na nas odpowiedzialność, bo każdy jest też odpowiedzialny za siebie, żeby mówić o tym, jeżeli to są nam bliskie osoby i konfrontować tę nierównowagę, ale jeżeli ktoś tobie komunikuje wprost, nie? Czy to jest partner, partnerka, czy to jest ktoś właśnie z biznesu, że nie da tobie więcej, no to masz dwie drogi. Albo to ten kontakt, czy tę relację próbujesz ty jakby obniżyć, że tak powiem, swoją stawkę, swoją poprzeczkę i to, co wkładasz tam, jeżeli tobie to pasuje, albo po prostu się rozchodzicie. I to jest ważne, żebyś sobie też tak poczuł i poczuła te relacje w sobie i czy one są rzeczywiście równoważne, czy się czujesz raczej jak właśnie jakiś zbawiciel, zbawicielka. I to nie jest wina tej mojej koleżanki, czy to nie jest wina tego twojego partnera, tylko to jest taka nierównowaga energetyczna i tutaj warto też popracować nad sobą, nad tym kompleksem zbawiciela. Więc to jest ważne, żeby tutaj wszystko balansować pięknie. Ale mówię, jest wolna wola, można odejść od tych relacji, można je naprawiać. Także to też sobie spójrz, Możesz sobie rozrysować, rozpisać te relacje i w tych, których Ci tak minimalnie coś zgrzyta, a może Ty jesteś tą osobą, która o wiele mniej od siebie daje i może są relacje, w których chcesz, a to mi się pokazuje raczej w drugą stronę, że te osoby, które to oglądają, są zbyt wielkimi dawaczami, ale tak naprawdę jeżeli coś dajemy, nam się wydaje, że coś dajemy, to też coś bierzemy, tylko to może być mniej widoczne dla oczu. To może być właśnie, odbieramy na przykład sprawczość tej osobie, zyskujemy wtedy kontrolę, nie? Więc to jest ważne, żeby nad tym się też pochylić. No dobra, więc taki dzisiaj jest przekaz o tej równowadze, o tym wychodzeniu do ludzi ze sobą, ze swoimi usługami, ale też ze swoją energią i też, żeby niezbyt wkręcać się w te tematy, które nie są nasze tak naprawdę, nie? Więc to jest bardzo ważne. I a propos równowagi energetycznej, chciałabym tak sobie otworzyć w tym miesiącu taki miesiąc obfitości, miesiąc dzielenia się obfitością. Przygotowałam dla Ciebie medytację, taki właściwie proces na 7 dni, żeby go słuchać, żeby z niego czerpać. Robię takie medytacje często spersonalizowane bardzo, ukierunkowane na jakieś wyzwanie, ukierunkowane na jakąś konkretną czynność. Dla moich klientów i klientek one są takie dodatkową formą do czytania Kronik Akaszy. Ale teraz chciałabym dla wszystkich moich widzów zaproponować taką medytację. To jest medytacja obfitości. Medytacja, która wprowadzi Cię w taki stan, w którym pozycjonujesz i nastrajasz swoje wibracje, swoją energię, swoją psychologię na to, żeby dostrzegać obfitość, na to, żeby przyciągać obfitość, na to, żeby być tą obfitością. I tam możesz sobie właśnie ustawić taką swoją piękną intencję tej medytacji. I generalnie te medytacje oczywiście są wyceniane u mnie na o wiele więcej pieniędzy. Ale chciałabym Tobie zaproponować taki deal, że w tym momencie to będzie minimalna kwota tej medytacji, 33 zł. Umówmy się, że tyle, ile wpłacisz za tą medytację, to pomnoży Ci się po 1000-kroć. Ale dodatkowy haczyk jest taki, że nie płacisz tych pieniędzy mi, tylko wpłacasz je na zbiórkę charytatywną, którą zrobił niepełnosprawny maratończyk. To jest pan, którego ja poznałam, znaczy poznałam to dużo może powiedziane, ale widziałam go i miałam krótką z nim rozmowę przy Lidlu. I to jest osoba, która jest osobą z niepełnosprawnością i ta jego postawa, że on zbiera na swoje pasje pieniądze, że on bierze udział w maratonach, słuchajcie, ma takie specjalne oczywiście do tego, ma taki specjalny do tego przystosowany, nie wiem, czy to się nazywa wózek, czy taki motorek, ale generalnie bierze w tym udział, ściga się z innymi ludźmi. Ten sport i ta jego historia jest niezwykle inspirująca. I oczywiście jest wiele zbiórek, ale ta osoba po prostu mnie urzekła tym, że jest niekonwencjonalny, inny, że wybrał inną drogę, ale przede wszystkim, że wychodzi z tym do ludzi i nie boi się tego odrzucenia, bo wie, że to dobro, że ta obfitość wróci i się pomnoży. Więc ja po prostu od siebie chciałabym Tobie, oczywiście ja też wsparłam naszego maratończyka, ja od siebie chciałabym Ci zaproponować tę medytację właśnie w ramach takiej wymiany energetycznej, w ramach, że wpłacisz minimum 33 zł na tę zbiórkę, a jeżeli wpłacisz więcej, to będzie w ogóle cudownie, pomnoży Ci się po tysiąckroć. I po prostu wpłać na nią. Przeczytaj sobie też historię pana Zbyszka, bo dla mnie jest niezwykle wzruszająca i taka inspirująca przede wszystkim, bo ona nie bazuje tylko na tym daj, daj, bo jestem taki biedny, ale wesprzyj moją pasję, bo to mnie trzyma przy życiu, bo to inspiruje innych, bo to jest coś wspaniałego, czemu się poświęcam codziennie. No to jest niesamowite, naprawdę. Ja po prostu nie umiem tego wyrazić słowami, jak mnie to inspiruje. Naprawdę mnie to inspiruje po prostu do życia, inspiruje mnie to do doceniania tego, co mam. I no nie wyobrażasz sobie tego po prostu, ale mam nadzieję, że czujesz to chociaż przez ekran. Więc tak stwierdziłam, co mogę zrobić, żeby to troszeczkę na większą skalę też wypromować, ale żeby coś się fajnego tutaj zadziało, więc Wam to proponuję w tym momencie. Wpłać na tę zbiórkę minimum 33 zł albo i więcej. Zrób screena na przykład tego potwierdzenia, że wpłaciłeś, wpłaciłaś, ale też tam się wpisuje imię i nazwisko, więc albo wpisz swoje imię i nazwisko, albo swoje imię i pseudonim, tak żebyś mi udowodnił i udowodniła, że to jesteś rzeczywiście ty, a ja wyślę Ci dostęp do medytacji. Napisz do mnie wtedy na kontakt@polepoznania.pl, no i wtedy będziesz mógł i mogła wziąć udział w tym pięknym procesie obfitości i zobacz, nie ma nic piękniejszego. Ty coś dasz od siebie, ja coś dam od siebie i ta obfitość się pomnoży po prostu w każdym, w każdym, w każdym aspekcie i dla każdego. Tutaj nie ma przegranych, to są tylko wygrani, więc naprawdę serdecznie Cię do tego zapraszam, a proces, który dla Ciebie przygotowałam, no jest wspaniały, fantastyczny i też piękny i taki budujący do wykonywania przez 7 dni. Znaczy możesz to wykonywać więcej, ale tak to zaprogramowałam, tak dostałam informację z Akaszy, żeby to było 7 dni i wtedy po prostu zadzieją się piękne rzeczy. A na koniec, żeby jeszcze bardziej podbić tą energię obfitości i żeby ona tak naprawdę wystrzeliła, to potrzeba Tobie, mi i z tego, co widzę w Akaszy, tej pracy z wewnętrznym dzieckiem. Więc zaproszę Cię do tego, że w komentarzach otwieramy taką wspaniałą przestrzeń w której napiszesz, ja też napiszę, co powiedział i powiedziałabyś temu wewnętrznemu dziecku swojemu, żeby po pierwsze zdjąć z niego tę winę i żeby nie szukało w sobie tego schematu potwierdzenia, że jest nieidealne, niedobre i nieboskie, bo to jest schemat, który jest psychologiczny. To wszystko, o czym teraz mówiłam, czyli to, że szukasz winy w sobie, że bierzesz winę na siebie, to jest to, że ktoś kiedyś ciebie obwinił, ale też to, że często twoi opiekunowie, tutaj mi się pokazuje szczególnie mama, no nie była mamą idealną, nie ma matek idealnych zresztą. I dziecko, żeby się chronić przed tym, że jego mama, że jego Bóg, bogini nie jest idealny i idealna i nie czuć się zagrożone, to bierze całą winę za niedobre jego traktowanie na siebie. I to właśnie się staje naszym takim korem, naszym takim przekonaniem, na którym budujemy inne przekonania i na którym budujemy swoją obfitość i swoje życie. I teraz, w tym momencie otwieram przestrzeń w komentarzach, która zmieni Twoje życie przez to, że zmienisz swoje przekonanie, przez to, że skontaktujesz się z tym wewnętrznym dzieckiem, które słyszało różne rzeczy, które było obwiniane i napisz w komentarzu, co byś powiedział i powiedziała temu dziecku z perspektywy dorosłego, że jest piękne, że jest idealne, że jest fajne, że doceniasz taki i taki i taki jego talent, że się nim zaopiekujesz, cokolwiek, co ci przychodzi, ale wszystko, co tam napiszesz, trafi. I otwieram tą przestrzeń w tym momencie. Bezpośrednio do Twojej podświadomości, bezpośrednio do Twojego wewnętrznego dziecka i zmieni Twoją obfitość, zmieni Twoją rzeczywistość. Więc otwieramy to. Plus, jak jeszcze wpłacisz na tę zbiórkę i dostaniesz linka do tej wspaniałej medytacji obfitości, no to w ogóle się zadzieją cuda. Więc po pierwsze, pisz w komentarzu to, co mówisz do swojego wewnętrznego dziecka, to, co stanie się zaraz Twoim przekonaniem. A po drugie, zachęcam Cię do zbiórki, zachęcam Cię do tego, żeby tam wpłacać pieniądze, żeby właśnie wspierać tę wspaniałą, cudowną, interesującą i inspirującą osobę, jaką jest pan Zbyszek, niepełnosprawny maratończyk. A ja dziękuję Ci serdecznie za wysłuchanie mnie. Zapraszam Cię na Pole Poznania, zapraszam Cię do moich social mediów. Mówiła do Ciebie Weronika Liberska, Pole Poznania. Namaste.